Cześć wszystkim! Dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić kolejną charakteryzację na Halloween. Jest to bardzo prosta charakteryzacja, nie potrzebuje e, jakichś wielkich umiejętności, e, ani dużo czasu e, i myślę, że wszystkie potrzebne rzeczy będziecie mogli znaleźć u siebie w kosmetyczkach. Także jeżeli chcecie zobaczyć, e, jak zrobiłam te rozcięcie na swoim policzku, to zostawajcie ze mną. Ja już mam jakiś makijaż na sobie. To jest po prostu makijaż, który sobie rano nałożyłam. No i stwierdziłam, że nie będę go zmywała, tylko dzisiejszą charakteryzację zrobię na tle tego makijażu. Jeżeli chcecie, możecie zaczynać w ogóle bez żadnego makijażu, jeżeli chcecie, możecie być bardzo mocno pomalowani. To dzisiaj w ogóle nie ma znaczenia. No i pierwszy produkt, którego będę używała, to jest klej do rzęs w tubce. Proponuję używać mianowicie kleju w tubce, dlatego że to będzie najwygodniej dla dzisiejszej charakteryzacji i za sekundę zobaczycie dlaczego. Teraz musicie zdecydować, gdzie byście chcieli, żeby się znajdowały wasze szramy. Ja stwierdziłam, że zrobię chyba ze trzy sztuki tutaj, na policzku. No i teraz będziemy pracować z naszym klejem. Bierzemy tubkę i obracamy ją do góry nogami. I zaczynając od dołu, robimy na swoim policzku linię kleju do rzęs. Możecie zrobić e, tyle linii, ile będziecie chcieli. Ja stwierdziłam, że zrobię trzy. Teraz nam się przyda coś takiego. E, szczerze mówiąc, nie wiem, jak to się nazywa po polsku, ale to jest taka szpatułka, takie coś w tym stylu dla robienia manicure. No i potrzebujemy tej strony, e, tej ostrzejszej. E, również możecie zamiast tego użyć patyczków e, z, e, z drzewa pomarańczy. Myślę, że będą również bardzo dobrze działały. No i teraz chcemy jakoś troszeczkę zaostrzyć e, granice, te końcówki tego kleja do rzęs, żeby to w wyniku wyglądało troszeczkę bardziej naturalnie. Czekałam pięć minut i teraz biorę z powrotem swoją szpatułkę i będę rozcinać te paseczki kleju, które sobie nałożyłam na policzek. I zaczynam od samego początku i jadę szpatułką aż do samego końca, żeby była wyrazista, pusta linia po środku. I to samo robię z resztą.
Nie wciskajcie szpatułką e, zbyt mocno, bo będzie bolało i uszkodzicie sobie cerę po prostu. I teraz czekamy kolejne dziesięć piętnaście minut, żeby to wszystko wyschło do końca. Dobra, ja sobie odczekałam z piętnaście minut i już nie mogę dalej czekać, bo jestem bardzo niecierpliwa. <laughs> Jeżeli jesteście cierpliwi, to bardzo Wam radzę poczekać do końca. Ja nie mogę. Teraz chcę to wszystko zakryć korektorem, który by pasował do koloru mojej skóry, żeby to wszystko wyglądało troszeczkę bardziej naturalnie. I nanoszę tutaj swój korektor i wklepuję i delikatnie to rozcieram palcem. Jak widzicie, to jeszcze bardziej uwypukla nam teksturę tego, co zrobiliśmy. Teraz popracujemy z cieniami. Ja biorę tutaj ten czerwony matowy cień i za pomocą bardzo małego pędzelka będę nanosić ten cień przy granicach e, swoich blizn. Robię to, żeby nadać temu wszystkiemu bardziej realistyczny wygląd, ponieważ kiedy nasza e, skóra jest rozcięta i głęboko, to ona jest bardzo podrażniona dookoła. Będę używała tego ciemnego, um, bordowego cienia. Za pomocą tego samego pędzelka będę nanosić ten cień do środka tych rozcięć, żeby to wszystko wyglądało trzy D. Ostatnim krokiem jest naniesienie czegoś, co będzie się trzymało długo na naszej twarzy i co będzie przez długi czas błyszczało. Ja tutaj użyję pomadek, e, w sensie szminek. E, to jest moja paletka, którą zrobiłam bardzo, bardzo dawno temu. Ja użyję tego czerwonego koloru i tego ciemnego bordowego. E, będę mieszać te kolory, aż nie uzyskam kolor, który bym chciała. Jeżeli macie jakąś ciemnobordową szminkę, która i tak fajnie wygląda, to możecie użyć tylko tej szminki. Ja mieszam te kolory wyłącznie dlatego, że nie mam e, pasującego koloru. Ja bym radziła używać e, niematowych szminek, e, tylko e, z takim błyszczącym wykończeniem. E, no bo jak już mówiłam, e, to będzie długo się trzymać na naszej twarzy i błyszczeć i wyglądać e, jak krew. Taki kolor uzyskałam e, po tym, jak zmiksowałam te dwie szminki. I teraz za pomocą małego pędzelka będę nakładać te szminki do samego środka podrapań. Możecie to nałożyć e, dosyć grubą warstwą i wtedy będzie wyglądało, jakby krew się zebrała w jednym miejscu i zaczynała e, zasychać. Ale starajcie się nakładać szminkę do samego środku i starajcie się nie wychodzić, nie wyjeżdżać poza granicę.
Jeżeli macie sztuczną krew, to oczywiście możecie jej użyć. Ja mam, tylko nie będę jej używała, ponieważ wczoraj już próbowałam robić tę charakteryzację i nic mi nie wyszło, bo moja krew była za jasna i za płynna i wyglądało to bardzo, bardzo sztucznie. Tak wygląda ta charakteryzacja na samym końcu. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie o tym tutorialu i napiszcie, jak chcecie się pomalować na Halloween, o ile w ogóle będziecie. Nie zapominajcie subskrybować mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście, i również możecie mnie znaleźć na Instagramie i na fejsie. Dzięki wielkie Wam wszystkim za uwagę i zobaczymy się w moim kolejnym filmiku. Pa!